Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was kolejną perełkę z kolekcji White Lotus. Tym razem pojawiła się sztuczna lilia, która jest w takim niskim szklanym wazoniku. No powiem Wam, że wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Ta ozdoba kosztuje 20 zł i jedyne co można by było zmienić, to na dno tego wazonika można by było wysypać jakiś ozdobny piasek, na przykład w kolorze różowym albo białym. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was sporo nowości. Pojawiły się bardzo ciekawe lampy, mam też dla Was zasłony, bieżnik, będą też nowości na poduszkach. Nie zabraknie też kolejnych perełek z kolekcji letniej, pojawiły się szklanki w cytrynki oraz kolorowe kosmetyczki. Więc kochani, oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od wazonika, który wrócił do Pepco. On jest ceramiczny, chociaż wygląda, jakby był wykonany z drewna. Wysokość mamy tutaj 22 cm i on ma taki prosty kształt. A teraz idziemy na lampy, ponieważ tutaj pojawiła się ciekawa nowość. Mamy lampę, która ma taki bardzo dziwny kształt. Ona ma taki metalowy stelaż, a w środku taki plastikowy klosz. Jest nawet spora, bo wysokość mamy tutaj 30 cm, kosztuje ona 35 zł i kochani, jest ona na baterię, więc możemy sobie ją postawić gdzie chcemy. W końcu pojawiły się jakieś lampiony i mają taki klasyczny kształt. One są plastikowe, w środku mają LEDową świeczkę. Kosztują tylko 15 zł. Do wyboru mamy je w kolorze białym albo zielonym i powiem Wam, że ten zielony bardzo mi się podoba, bo jest to taki oliwkowy i z tą świeczką wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Do mnie do Pepco dojechała spora dostawa zasłon i pojawiła się kolejna perełka. Tym razem mamy z takim ślicznym wzorkiem, który jest w ogóle wyszyty, więc duży plus. Jest to taka zasłona typowo ozdobna, ponieważ jest bardzo prześwitująca. Mamy tutaj metalowe kółeczka, w zestawie są dwie sztuki w cenie 70 zł, a rozmiar mamy ten standardowy dla Pepco, czyli 140 na 260. Mamy też nowy bieżnik, który jest wykonany z takiego grubszego materiału. Bardzo mi się podoba ten nadruk, ponieważ na środku mamy takie paseczki, a naokoło jest jeszcze taka obramówka. Oczywiście też nie zabrakło frędzelków, które mamy na końcach. Kosztuje on 20 zł, a wymiary mamy tutaj 35 na 150.
Nie zabrakło też nowości na poduszkach i na początek mam dla Was ozdobną poszewkę, która jest w bardzo ładnym zielonym kolorze, bo jest to taki pistacjowy. Do tego ma tutaj taką białą naszywkę w kształcie liści. No powiem Wam, że bardzo mi się ta poszewka podoba. Kosztuje ona 15 zł, a wymiary mamy tutaj 45 na 45 cm. A teraz mam dla Was dwie perełki, które Wam się idealnie sprawdzą do stylu boho. I pierwsza to jest poduszka, która ma bardzo ładny taki słomkowy kolor i do tego jest taka pleciona. No popatrzcie na ten wzorek, jest po prostu prześliczny. Do tego jeszcze mamy tutaj wypuszczone takie sznureczki. No powiem Wam, że ta poduszka bardzo mi się podoba. Ten wzorek mamy tylko z jednej strony, ale to akurat nie szkodzi. Kosztuje ona 40 zł, a wymiary to 35 na 50 cm. Kolejna rzecz to dywanik, który również jest taki pleciony, ale jak widzicie już jest troszeczkę ciemniejszy. Kosztuje on 60 zł, wymiary mamy tutaj 80 na 120 i ten dywanik Wam się idealnie sprawdzi do pokoju, ale również na przykład na taras albo balkon. Kolejną perełkę znalazłam na dziale łazienkowym. Pojawiły się dozowniki do mydła, które są szklane, mają bardzo fajny kształt, bo są takie bąbelkowe. Kosztują tylko 8 zł. Ma on też bardzo ładny kolor, ponieważ te szkło jest kremowe, ale przez to, że pompka jest złota, to wygląda to troszeczkę, jakby cały dozownik był złoty. No powiem Wam, że robi to naprawdę fajny efekt. Na razie do nich nie miałam kubeczków, ale pewno na dniach się pojawią. Kolejna perełka wróciła do Pepco i jest to szczotka do ubikacji w takim wysokim metalowym pojemniku. Ona kosztuje tylko 10 zł. One kiedyś były zawsze dostępne w Pepco i to był taki ich rozpoznawalny produkt, więc fajnie, że wróciły. Kochani, jak kolekcja letnia w Pepco, to oczywiście nie mogło zabraknąć szklanek w kształcie słoiczków i tutaj mamy z takim uchwytem, do tego one mają taki ładny, ozdobny napis. Do wyboru macie je w kolorze różowym albo zielonym, kosztują tylko 4 zł, a pojemność mamy tutaj 480 ml. Pojawił się też kolejny kolor na tych naszych kubeczkach w paseczki. Tym razem mamy niebieski. Tak jak reszta, on również jest biały w środku, kosztuje 6 zł, a pojemność mamy tutaj 350 ml. A tutaj obok mamy ten, który Wam ostatnio pokazywałam, czyli brzoskwiniowy.
Ale to nie koniec nowości z kolekcji letniej, ponieważ pojawiły się jeszcze szklanki w cytrynki, które również mają pokrywkę. Do kompletu mają też słomkę, która jest szklana, więc duży plus. Kosztują one tylko 10 zł, pojemność mamy tutaj 450 ml. I tutaj wyciągnęłam Wam tą kartkę, żebyście mogły zobaczyć, jak ten nadruk ślicznie wygląda. Taka szklaneczka Wam się idealnie sprawdzi na przykład na działkę, dzięki czemu będziecie mogli sobie zostawić napój i żadna pszczoła ani osa Wam do niego nie wejdzie. Pojawiły się też nowe szklane butelki, które mają drewniany korek, mają też taki śliczny wzorek, kosztują tylko 12 zł, a pojemność mamy tutaj 530 ml. Ale kochani, moim zdaniem ona ma bardzo duży minus, ponieważ ten wzorek, te paseczki mamy w środku butelki, a na wierzchu jest ona gładka. I moim zdaniem jest to troszeczkę niewypał, ponieważ w tych kanalikach będzie się zbierał brud, a szkoda, bo butelka jest naprawdę bardzo fajna, no i ma drewniany korek. Kochani, jak patrzyłam na ten dozownik do mydła, który Wam wcześniej pokazywałam, to mówię, ja te kuleczki już gdzieś widziałam, a my przecież w Pepco mamy świeczniki, które wyglądają dokładnie tak samo, one kosztują 8 zł. I popatrzcie, mamy też taki ala złoty, więc możecie sobie stworzyć bardzo fajny komplet. Mamy już dozownik do mydła, świecznik, no to czekamy na kubeczek, a może jeszcze pojawi się szczotka do ubikacji. A u góry mamy kolejną perełkę z letniej kolekcji i tym razem jest to odświeżacz powietrza. Bardzo fajny zapach, ponieważ mamy tutaj połączenie mango oraz brzoskwinki. Do tego dozownik jest szklany w kolorze różowym i kosztuje tylko 15 zł. Kochani, mamy kolejny hit na świeczkach. Pojawiły się podgrzewacze o zapachu karmelowym. No powiem Wam, że zapach jest naprawdę genialny, bardzo słodki. Do tego są w kolorze takim kremowym. Kosztują 6 zł i mamy tutaj 12 sztuk. Powiem Wam, że tego karmelowego zapachu naprawdę się nie spodziewałam. Myślałam, że następny zapach będzie bardziej taki owocowy, ponieważ oprócz tych pojawiło się jeszcze mango, arbuz, mamy też różę, no i oczywiście brzoskwinkę, więc powiem Wam, że jestem naprawdę ciekawa, jaki będzie kolejny zapach. Kolejną perełkę znalazłam na gadżetach do podróży. Mamy tutaj kosmetyczkę, która jest z tej nowej kolekcji inspirowanej Meksykiem. Powiem Wam, że te kolory są naprawdę śliczne i te wzory, no powiem Wam, że ta kolekcja bardzo mi się podoba. Kosztuje ona tylko 15 zł i jest wykonana z takiego materiału a la skórka. A na dole mamy jeszcze jedną kosmetyczkę, tym razem jest z kolekcji White Lotus w kolorze kremowym. Ona kosztuje 20 zł. No i jak widzicie, ona się tak otwiera w całości, dzięki czemu możemy sobie tak rozłożyć kosmetyki, ale nie wyciągać je z kosmetyczki. No powiem Wam, że też fajne rozwiązanie i ona też jest wykonana z takiego materiału a la skórka.
A na koniec mam perełkę dla osób, które mają pieski. Pojawił się komplet spacerowy z firmy Barbie. Mamy tutaj szelki, które oczywiście są w kolorze różowym. Mamy tutaj napis Barbie i też jest ich logo. Kosztują one 15 zł i do nich do kompletu możecie sobie dokupić jeszcze smycz, która również kosztuje 15 zł, a długość mamy tutaj 2 metry. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Zapraszam Was też na ostatni przegląd z Pepco, gdzie mieliśmy sporo nowości z kolekcji White Lotus. Między innymi pojawiły się przepiękne kieliszki albo paterka w kształcie piórka. Mieliśmy też takie ciekawostki jak na przykład wiosenną wycieraczkę. Więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.